Się.
Nie lękaj się, nie poddawaj się, proszę Państwa.
Bo dobry Bóg jest tu, On ze wszystkiego wyciągnie cię.
Nie lękaj się, nie poddawaj się. Taka piosenka, proszę Państwa, jak na dzisiejszy dzień piątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, to dobry numer. <laughs> I wciąż mamy Muzeum Niepodległości, wernisaż w Muzeum Niepodległości.
Zapytasz, po co świat?
No Janek, nie Janek, tylko ten Marek nagrywa.
Zapytasz, po co ja? Zauważ może, że ktoś stworzył cię z miłości, bo tak kocha cię. Nie, nie, nie lękaj się. Nie, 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 nie poddawaj się. Bo dobry Bóg jest tu, On ze wszystkiego wyciągnie cię. Kolejny wieczór sam, powoli dosyć masz, ach dosyć.
No widzicie, to jest mdłe takie, niewyraźne.
Usiądź może, bo ktoś czeka całe życie, aby spotkać cię.
Kamera powinna to wyostrzać. Napis też był niewyraźny. Jak te światła tak świecą dziwniej. I on ma bardzo dobrą kamerę, Mareczek Zajączkowski. No i co z tego Państwo zobaczą? Kamera powinna się nie poddawać, wyostrzyć to, bo to co to był za obraz, prawda? Prymitywny, amatorski taki. A my chcemy ładnie to widzieć. I wyraźnie, no dla potrzeb też, nie tyle tylko, żeby to było ładne, jak to powiedziała Maria Wollenberg, ale też, żeby to było wyraźne. Także proszę Państwa, no zobaczymy dalej. Tutaj Kino Paradiso w pierwszym rzędzie. Ja zawsze siedzę w pierwszym rzędzie, no ale jakbyśmy chciało obejrzeć dobry film, to w środku dobrze jest us- usiąść. Nasza klasa tu przyszła kiedyś w osiemdziesiątym roku, oglądałyśmy Lalkę Bolesława Prusa.
Czasem trudno wstać,
Czy Ogniem i Mieczem, bo to cholera już tak dawno było, że ja pamiętam tylko tego Olbrychskiego.
radością życie brać. Przetrwać może będzie łatwiej żyć i kochać tak jak tego chcesz.
Ogniem i Mieczem chyba. A może la, a Lalkę to nam Mirosława Wrześniowska opowiadała. Wspaniała nauczycielka, ona jeszcze żyje, na Ochocie mieszka, na pewno wierzę, wierzę. Proszę Państwa, tak pięknie opisuje to wszystko. Jako aktorka recytując wierszem. Ja też to dziecku napisałam wczoraj wierszem, prawda? No, że ten Zalewski jak to przeczyta, to normalnie wyciągnie nogi, że po prostu wierszem ktoś poetycko pięknie napisał, on nawet nie wie kto, tylko na ten kanał to weszło. Proszę Państwa, jak chodzi z krzyżem, to nie wypada po prostu y, umawiać się na randki z facetami, prawda? Jak chodzi z krzyżem, udaje, że wierzy w Pana Boga. Zgadzasz się z tym, dziecko?
No, on powiedział tak i po prostu Żelewski to jest okropny, Żelewski. Ale proszę Państwa, on sobie z tego nic nie robi, jakby, jakby myślał, że ten ksiądz Rydzyk, bo zrobi, zrobił z nim kilka zdjęć i na kanale jest ksiądz Rydzyk, że mu ksiądz Rydzyk pomoże. No to co ksiądz Rydzyk pomoże? Ja tutaj słyszałam o tych biskupach, jak wypowiadali się biskupi. Katolicy, przecież tu nie ma ani jednej osoby prawosławnej, ani biskupa Jakuba nie ma. Że no tam czasy jeszcze to były księdza Gila pedofila.
dwadzieścia jeden minut po godzinie czternastej przed nami informacje dotyczące modlitewnych spotkań, które w rodzinie Radia Maryja odbędą się jeszcze dzisiaj, piątego grudnia.
Nie wiem, co tam się stało z tym księdzem Gilem pedofilem, ale tutaj biskupi katolicy mówią, no proszę państwa, bo to nie tylko było drodzy bracia do, do, do katolików jako takich, no bo to wiecie państwo, cała Polska się patrzy.
O uwagę poproszę Łęczyce, Stargard, Bydgoszcz, Rzeszów, Chorzów, Krasnystaw, a także Tychy.
Proszę państwa, przecież te dzieci pchają się mi pod kołdrę do łóżka. Same te dzieci się pchają. Także biskupowi katolickiemu dzieci się pchają. I co ty na to? Radio Tok F M Eurokoncita. Barbie. Wypij herbatkę, zjedz makaron, dziecko. Usiądź tam. Radio Conchita, gdy nadaje. Tok F M Euro, Conchita. Barbie, Baby, Langstrom.
W Łęczycy w parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny o godzinie osiemnastej trzydzieści dzisiaj msza święta dla przyjaciół Radia Maryja.
Eks, oczywiście, dobrze, rozumiem, bo ci się nie chce jeść, ale jak wyjdziesz, za pięć minut ci się zachce, to siedź jeszcze.
W Stargardzie w parafii Miłosierdzia Bożego o siedemnastej trzydzieści modlitwa różańcowa, o godzinie osiemnastej sprawowana będzie Eucharystia.
Także proszę państwa, ogłoszenia drobne.
W Bydgoszczy w Kościele Opatrzności Bożej o szesnastej spotkanie modlitewne Koła Przyjaciół Radia Maryja, natomiast o godzinie siedemnastej sprawowana będzie Eucharystia.
O, w Bydgoszczy.
Pozdrawiam Rzeszów w parafii Chrystusa Króla o siedemnastej trzydzieści różaniec, o godzinie osiemnastej msza święta, adoracja Najświętszego Sakramentu, koronka ku czci Bożego Miłosierdzia oraz modlitwa różańcowa. W Chorzowie w kościele Świętej Jadwigi Śląskiej dzisiaj o godzinie osiemnastej msza święta dla przyjaciół Radia Maryja. W Gościcinie w parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy o szesnastej trzydzieści różaniec, o siedemnastej msza święta, po niej spotkanie w salce przy kościele. Temat spotkania Polskie Podziemie Niepodległościowe w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć. W Krasnym Stawie w kościele Świętego Franciszka o szesnastej msza święta, po niej spotkanie z opiekunem w sali parafialnej. Uwaga, Tychy w Karolinie, w parafii Błogosławionej Karoliny o siedemnastej w auli Świętego Jana Pawła drugiego Rodzina Metropolia Polska. Bardzo serdecznie zapraszamy na prelekcję naukową.
Natomiast jutro, szóstego grudnia, we wtorek, modlitewne spotkania w rodzinie Radia Maryja odbędą się w Warszawie, Choszcznie, Kępnie, Proszowicach, Boszkowie, Koziegłowach, w Lublinie i w Daleszycach. Uwaga Warszawa, jutro w kościele świętego Tomasza Apostoła przy ulicy Dereniowej dwanaście o dwunastej msza święta, po niej spotkanie formacyjne. W Choszcznie, w kościele Narodzenia Najświętszej Maryi Panny przy ulicy Rynek jeden o godzinie osiemnastej jutro sprawowana będzie msza święta. Także jutro w Kępnie, w kościele świętego Marcina o godzinie osiemnastej trzydzieści msza święta, po niej spotkanie formacyjne w Salce. W Proszowicach, w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny jutro o siedemnastej trzydzieści różaniec, o godzinie osiemnastej sprawowana będzie msza święta.
Powiedziałem... Nie.
W Boszkowie, w kościele świętych apostołów Piotra i Pawła o szesnastej jutro modlitwa różańcowa, o siedemnastej Eucharystia, po niej spotkanie na plebanii.
Właśnie, że ty, bo napisałem o tobie jemu. Bo jesteś idiotą.
W Koziegłowach koło Poznania w parafii Matki Bożej Fatimskiej o osiemnastej msza święta, po niej spotkanie w salce parafialnej.
Nie będę się bała, bo taki nie jestem.
W Lublinie w parafii Dobrego Pasterza o siedemnastej trzydzieści nabożeństwo ku czci świętego Jana Pawła drugiego, o godzinie osiemnastej Eucharystia, po niej spotkanie formacyjne w Dolnym Kościele.
Hamuj lista. I tak mnie nie dostaniesz. Ty mnie nie dostaniesz.
W Daleszycach w kościele świętego Michała Archanioła o siedemnastej modlitwa różańcowa, o siedemnastej trzydzieści msza święta, po niej spotkanie z opiekunem Koła Przyjaciół Radia Maryja.
Zamknij! Mów. I tak nie, i tak nie trzeba jest tego. Bo i tak tego nie zrobię. Tego. Nie zrobię. Co? Nie gram z Patrykiem! Otóż się, a nie z resztą. Chodź. Czego chcesz? Ty nie masz mojego przelewu już.
Drodzy Państwo, w naszym programie o czternastej trzydzieści kolejny odcinek naszej radiowej lektury, o czternastej czterdzieści pięć Muzyka Mistrzów.
A po co?
Modlitwa ku czci Bożego Miłosierdzia o godzinie piętnastej, czas życzeń i pozdrowień o piętnastej trzydzieści, aktualności dnia o godzinie szesnastej, kwadrans po godzinie szesnastej aktualności Radia Watykańskiego.
Ale co chcesz?
O szesnastej trzydzieści audycja dla młodzieży, o siedemnastej serwis informacyjny, popołudniowa katecheza i o siedemnastej czterdzieści wieczorna modlitwa Kościoła, czyli nieszpory.
Ale ty znowu napisałeś dobrze, czy złe? Bo ten, bo ten, bo ten, bo ten, bo czekaj, bo ten ten Bo to nie jest ani.
Dziś w rozmowach niedokończonych podejmiemy temat rola i zadania poczty w świecie globalnej wioski.
Mm, tylko strony jeszcze mówimy do ale ona pamięta tego
Naszymi gośćmi będą pan Przemysław Sypniewski, prezes Poczty Polskiej S A i pan Paweł Usidus, prezes Poczta Polska Usługi Cyfrowe.
Ja mogę powiedzieć sobie. Czego ty chcesz znowu?
Początek spotkania na antenie Radia Maryja i Telewizji Trwam o godzinie osiemnastej piętnaście. Kontynuacja rozmów w Radio Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Czego ty szukasz znowu?
Serdecznie zapraszamy.
Bo mnie wkurwia. Bo jesteś dziwaczką.
Po słonecznej stronie drogi, którą dobrze razem iść.
No i co z tego, mnie to zauroczyłam, ty dziwaczy, dziwaczy masz to w dupie. Ha, ha, ha. Ty sam się badaj się.
Po słonecznej stronie życia.
Ja nie potrzebuję twojej łaskawości. Ha, ha, ha.
Szydło w Bielsku Białej.
Oświadczyła, że rząd konsekwentnie realizuje zaplanowane inwestycje infrastrukturalne.
Ale już za późno już jest. Jestem w trakcie.
Jej zdaniem dowodzi tego również przyszła realizacja drogi ekspresowej S jeden.
Z dużą satysfakcją dzisiaj mogę powiedzieć, że droga S
No i co z tego, powiedziałam
Ale jest to
jeden
to, po,
męka
staje się faktem.
powiedziała, że
całego narodu.
Chcę wszystkim Państwu
mogę to sobie wycofać ożeniłem
Nie masz bodaj w tej
podziękować za to, że włączyliście się bardzo
ale to bo, bo, bo już minęło
chwili ani jednego
aktywnie, że wszystkie
już miesiąc
człowieka w Polsce,
samorządy, które leżą na przebiegu tej trasy,
czasu. A, na, a pomogła mi na to,
który by tego nie
włączyły się aktywnie
zmieniały właśnie
rozumiał.
i przede wszystkim udało się znaleźć
decyzję, zastanawiam się, ja
Nasze
konsensus.
nadal kiedyś
braterskie współczucie
Chcemy, żeby Polska
powiedział, że
kierujemy z tej katedry,
rozwijała się równomiernie, żeby bez względu na to,
nie mam, tylko mam tylko
która spłynęła
gdzie
ma
krwią
mieszkają ludzie, mieli szansę na
decyzję zaświadczenia
najlepszych synów Warszawy w
realizację swoich
sądowego,
obronie wolności
ambicji.
Premier podkreśliła, że realizacja drogi stanowi jedną z inwestycji infrastrukturalnych objętych strategią odpowiedzialnego rozwoju.
narodu i w imię Matki Chrystusowej. Do wszystkich rodzin na wybrzeżu, w miastach portowych Rzeczypospolitej,
Droga ekspresowa S jeden docelowo połączy Pyrzowice pod Katowicami ze
Ale ja czekam teraz
których
Zwardoniem na granicy
zaświadczenie z
święta są
ze
urzędu
dzisiaj tak
Słowacją.
miasta i czekam teraz,
niesłychanie
Lufthansa i General
bo wiedział sądu jeszcze,
bolesne.
Electric zainwestują dwieście
to ja to mam jeszcze czekać
Przesyłamy błogosławieństwo
pięćdziesiąt milionów euro w Środzie Śląskiej,
Powiedziała, że nic nie
Ojca
zapowiedział
zmieniło się
Świętego.
wicepremier Mateusz Morawiecki.
Powiedziała, że mam czekać, bo, bo
Wam,
Zapadła decyzja, że w Środzie
on upoważnił
osierocone dzieci
Śląskiej powstanie Centrum Serwisowania
śledztwo przeciwko temu
i
Silników Lotniczych,
kolesiowi, co go,
owdowiałe
mówił
co go
matki.
minister rozwoju.
uderzył to.
O
I muszę czekać.
Przesyłamy je i wam, współbracia trudnej i ciężkiej pracy,
wyborze tego miejsca w Polsce zadecydowały przede wszystkim właśnie elementy związane z bardzo wysoko
Bo jak ja, bo jak
którzy
wykwalifikowaną naszą
ja bym, bo jak jeżeli
straciliście swoich towarzyszy trudu,
kadrą, naszą siłą roboczą i
sądu to nie odbiorę tak samo,
męki i
szczególnie z tego powodu się właśnie
to nie mam prawa
wysiłku
cieszę.
tutaj
Szczególnie
twórczego dla
samo wolno
chciałem podkreślić to, że jest to dla nas również taki
wspólnego dobra naszej ojczyzny.
Albo karę
symboliczny moment, że dwie wielkie korporacje, które ze sobą zrobiły joint venture, Lufthansa Technik i G E, że zdecydowały się właśnie w Polsce.
Wasz ból jest wspólnym bólem. Wasza krew jest nam braterską, drogą i cenną.
Minister rozwoju powiedział, że jest to historyczny projekt o wysokim stopniu zaangażowania technologicznego i inżynierskiego.
Jak cenną jest każda kropla, która ma spłynąć dla chwały Bożej i dla dobra Rzeczypospolitej.
Polska policja prowadzi jedną z największych operacji w ostatnim czasie. Zatrzymano kilka osób, między innymi na terenie Ubojni w Kutnie.
Ale gdy wam przesyłamy stąd, z tych prawdziwych okopów walki najlepszej młodzieży stolicy O wolność.
Łącznie w sprawę na terenie całego kraju zaangażowanych jest ponad dwustu funkcjonariuszy różnych służb. w tym Centralnego Biura Śledczego Policji.
Nasze wyrazy współczucia na wybrzeże.
Sprawa ma charakter gospodarczy, ale śledczy nie mogą w tym momencie podać żadnych szczegółów,
Nie o to chodzi, bo ja
Jednocześnie z pokorą
powiedziała
też się...
was
rzeczniczka C B S P Agnieszka
Nie o to chodzi,
najmilsi
Hamelusz.
Jest to jedna z większych operacji
bo to też jest to, ja musiałem
przepraszamy.
policyjnych w ostatnim czasie, bowiem bierze w
zeznać to to samych pakiet
Może i my
niej udział w
omnibus,
nie
sumie ponad dwustu
potrzebny to.
wypełniliśmy
funkcjonariuszy
To tam troszkę
wszystkich naszych
różnego rodzaju służb.
pół godziny mi to zajęło
Straż Graniczna, Urząd
obowiązków,
niestety.
Kontroli Skarbowej, Państwowa Inspekcja Pracy
Papryka właściwie
obowiązków biskupów i kapłanów, a zwłaszcza
prowadzą obecnie działania pod Kutnem, zabezpieczają dokumentację, jak
No właśnie.
obowiązków prymasa.
również są zatrzymywane w tej chwili osoby.
Bo jak ludzie stali w inny dzień, to samo by było.
Działania cały czas trwają, więc na tym etapie tego postępowania nie możemy zdradzać więcej szczegółów ze względu po prostu na dobro tej sprawy.
Bo oto zabrakło dla wielu dziecięcych ust pożywienia, które przede wszystkim im należy się we własnej ojczyźnie i o które my wszyscy dłonią, pługiem, młotem, myślą i słowem
W tym roku lokalne media pisały o kilku przypadkach śmierci młodych pracowników podczas wykonywania swoich obowiązków. W tym największym zakładzie przetwórstwa mięsnego w kraju pracują nie tylko Polacy, ale też
Poczekaj.
wiążącym walczyć i
obywatele Ukrainy.
Prognoza pogody.
zabiegać powinniśmy.
To jest długo ciekawe.
Dziś na północy kraju zachmurzenie duże i miejscami opady śniegu.
Gdybym mógł w poczuciu sprawiedliwości i ładu
Na pozostałym obszarze zachmurzenie małe i umiarkowane i tu bez opadów.
No właśnie,
wziąć na siebie
Temperatura od minus jednego stopnia na wschodzie do
bez pytań, bo tam dużo.
całą
To się znowu to można, a
czterech stopni powyżej zera na
odpowiedzialność za to,
to nagrywać sobie też.
zachodzie i do pięciu na wybrzeżu.
co się stało w
Na komisarza to musiał mi to
A kolejne informacje dnia na naszej
Polsce,
nie dać, to potem poprosiła.
antenie o godzinie piętnastej.
wziąłbym jak najchętniej,
Zapraszam.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
bo w
Słowem wszystko.
Ja, ja, jak ona mnie wzięła za
narodzie musi być ofiara
Na zegarze czternasta trzydzieści
komisarza, to ciebie, to jeszcze
okupująca winy narodu.
pięć, słuchają Państwo Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
kurde powie, że nie mogę, to jeszcze oni sami do mnie przyjadą.
I jeśli za ludzkość ciężary jej win wziął na swoje ramiona Jezus Chrystus, wieczny kapłan,
Już za kilka minut porozmawiamy o wracającym jak bumerang pomyśle militaryzacji Unii Europejskiej. Czy powstanie wspólna unijna armia?
No właśnie, ty chcesz, żebym
Odpowiedź na to pytanie za
to w
przyjechała, to ładnie przyjechał,
minut kilka.
Polsce
Na początek jednak sprawy
ale jak to to ciekawe.
tę odpowiedzialność, gdyby zbawczą była,
teatralne. Porozmawiamy o święcie, o wielkim święcie twórców i miłośników Teatru Polskiego Radia.
Co?
miałby obowiązek wziąć na swoje ramiona prymas Polski.
Dziś poznamy laureatów Wielkiego Splendora i innych nagrodzonych za twórczość na radiowej scenie.
Gdzie?
Ta coroczna wyjątkowa uroczystość skupia osobistości środowiska aktorskiego, znanych reżyserów,
Jakżebym chciał w tej chwili, gdyby ta ofiara
Gdzie?
kompozytorów i scenarzystów.
przyjęta była,
Od wielu lat bywa na niej Dorota
A to dopiero, to dopiero,
osłonić wszystkich
Piotrowska.
to, to zaraz to
przed odpowiedzialnością, przed bólem i męką.
Nagroda Wielki Splendor przyznawana jest od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przez Zespół
pytań, lub to tam
Bo
Artystyczny Teatru
nie jeszcze.
może nie dość
Polskiego Radia dla
Ja będę chyba na
wołałem, nie
aktorów za wybitne
policję i policji
dość
kreacje w
sam jeszcze, a ty do sądu,
upominałem,
słuchowiskach oraz twórczy
to jeszcze
nie dość
wkład na rzecz rozwoju
brakowało.
ostrzegałem i
i
To nie wolno, to jeszcze brakowało
prosiłem.
umacniania rangi radia artystycznego w
do sądu i prokurator
Chociaż wiadomo,
Polsce, mówi dyrektor Teatru Polskiego
Bo raz byłem na
że głos
Radia
policji z
mój nie zawsze
Janusz Kukuła.
Pawłem, on troszeczkę
był wysłuchany.
W ten sposób chcieliśmy wyrazić swój
odmówił po prostu, po prostu
Nie
szacunek,
dlatego, że
każde poruszył
uznanie, a zarazem
sąd zabronił po
sumienie i wolę,
podziękowanie dla wszystkich twórców, którzy
prostu sąd, ale to to nie przeszło. A to dopiero w
nie każdą
pojawiają się w studiach Teatru
sądzie, słowo zrobi,
ożywił
Polskiego
jeszcze jaka
myśl,
Radia.
to wie, że a, a, a Zbyszek
Dbamy o to, by ta
ale tak
powie, o Boże,
oferta, którą
widocznie
moje
składamy
być
dziecko
słuchaczom Polskiego
musi.
słowo, można telefon nazywać, coś
Radia, była bogata, ciekawa,
Dlatego my,
powiem.
inspirująca. Pojawiają się tu wszystkie pokolenia aktorów, około sześciuset rocznie.
biskupi i kapłani w naszej wolnej ojczyźnie, o której
Realizujemy prawie dwieście
On tego numeru nie ma,
niezależność i
premier,
a po co?
pomyślność walczymy i dla której pracujemy na powierzonym nam
więc to jest największy teatr w Polsce, a być może i w Europie.
Wyróżniani Nagrodą Wielkiego Splendora
odcinku duchowej
O czym?
aktorzy to najlepsi z najlepszych, którzy w swoim dorobku mają setki ról w
odnowy narodu, czujemy się
Ale o czym?
Teatrze Wyobraźni, jak chociażby ubiegłoroczni laureaci.
współodpowiedzialni i prosimy rodziny pobitych,
Elżbieta Kępińska zagrała czterysta kreacji w Teatrze Polskiego Radia, a Marcin
On i tak nie przyjedzie, bo nie może.
aby przyjęły nasze wyznanie i prośbę o przebaczenie.
Troński ponad pięćset. Wszyscy nagradzani aktorzy zawsze podkreślali, że Wielki Splendor to dla nich ogromny zaszczyt. Nie inaczej rok temu mówili Elżbieta Kępińska i Marcin Troński.
Już jest ponad pięćdziesiąt lat, kiedy współpracuję z radiem.
On i tak nie przyjedzie. Ale powiem to, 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 że ja będę komendę, no bo tylko nie mogę, to dlatego, że To inaczej
Jest to wielka, wielka przyjemność i ogromny zaszczyt.
Chciałabym, żeby ta współpraca trwała jak najdłużej.
wygląda niż taka
Będzie u mnie stał w ważnym miejscu, bo to dla mnie bardzo ważna nagroda, która stawia polskie słowo ponad wszystkim, a słowo dla mnie jest rzeczą ogromną.
No to ta Mati! To tak sobie poszło na tylko fajnie porozmawiałem tak grzecznie. Zrobiło, żeby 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 nie wychodzić.
Dwa lata temu Wiktor Zborowski, odbierając Wielkiego Splendora i wspominając ponad czterdziestoletnią pracę dla Teatru Polskiego Radia, podkreślał, że ceni go głównie za to, że nigdy nie zaproponował mu bezwartościowego tekstu.
Magda to zachęcam do A z Pawłem to by było ciężko. Ciężko było rozmawiać tam z Pawłem. No to trzeba było rozmowa było inaczej niby. A wieczorem wieczorem swoim mówił no,
Nawet kiedy we wczesnych latach siedemdziesiątych jeszcze na Myśliwieckiej nagrywałem audycję zatytułowaną Wiktor Zborowski recytuje swoje ulubione wiersze poetów azerbejdżańskich.
A ja ty te papiery pogubił? To jest te papiery, to te papiery.
Były to wiersze pięknie przetłumaczone i jakby to powiedział Dudek Dziewoński, napisane całkiem niezłą azerbejdżańszczyzną.
Co to jest? Pirał? No powiedział, tylko nie powiedział.
Ale przez dwadzieścia osiem lat istnienia nagroda się zmieniała, mówi Janusz Kukuła.
A córeczka?
W tej chwili przyznajemy nagrodę Wielki Splendor dla mężczyzny i kobiety.
A to która to jest?
Na początku była to tylko jedna nagroda, później naprzemiennie kobieta-mężczyzna otrzymywali, aż w końcu uznałem, że jednak aktorzy zasługują na takie właśnie traktowanie.
Na suwa? A kto je do winy? A kto je, a kto je do wina do winy
Dochodziły także inne wyróżnienia.
Pojawił się również taki odcień nagrody, który nazwaliśmy honorowym Wielkim Splendorem.
niby? Kto? No to się ja, on na pewno nie, on się gra swoją, swoją teczkę i nie.
To jest nagroda przyznawana za długie lata współpracy. Potem pojawiła się nagroda Splendor Splendorów, przyznawana za całokształt dorobku artystycznego w Teatrze Polskiego Radia.
W ubiegłym roku tą nagrodą po raz pierwszy uhonorowany został cały zespół twórców i realizatorów powieści radiowej w Jezioranach w pięćdziesiątą piątą rocznicę istnienia.
Na stówę, no to nie wiem, czy to, to, to nie wiem, czy to na to była u tego, u Pawła.
Jan Warenycia, który od dwudziestu pięciu lat reżyseruje tę powieść radiową, mówił:
Przez przeszło pięćdziesiąt pięć lat nie zdarzyło się nigdy tak, żeby w porę nie został dostarczony bardzo dobry, a czasami wręcz znakomity scenariusz Jezioran po to, by my tu w Teatrze Polskiego Radia go zrealizowali i nadali co niedzielę.
No to ja
Od dwa tysiące dziesiątego roku przyznawany jest także Telesplendor imienia Włodzimierza Ławniczaka. Nagroda ustanowiona została dla wyróżnienia twórców swobodnie poruszających się w świecie słuchowisk i w świecie spektakli telewizyjnych.
Na kogo w tym roku spłynie Wielki Splendor, dowiemy się już niebawem. Tegoroczna gala właśnie się rozpoczęła w studiu S dwa w Warszawie. Uroczystość uświetnią swoimi występami Katarzyna Dąbrowska i Marian Szałkowski, Justyna Panfilewicz i Cezary Mogielnicki oraz Adam Strug i Hipolit Woźniak.
Wstrząs sumień. Polska jest narodem żyjącym duchem Ewangelii.
Galę wręczenia nagród prowadzi Marta Żmuda-Trzebiatowska, laureatka ubiegłorocznej nagrody Arete za debiut aktorski w Teatrze Polskiego Radia i Grzegorz Kwiecień.
I chociaż nie zawsze i nie na wszystkich wargach ona spoczywa, to jednak wstrząsa sumieniem.
Słuchają Państwo Polskiego Radia dwadzieścia cztery, na zegarze dwadzieścia minut pozostaje do godziny piętnastej. My zmieniamy temat.
Taki wstrząs sumień
Gość Polskiej Radia dwadzieścia cztery.
ostatnio przez cały naród
Major rezerwy
No jakby się
polski.
Mariusz Kordowski,
wyprowadził, to
Od
Centrum Analiz Strategicznych i
już
tych, którzy nim
Bezpieczeństwa.
ale on czekam
kierują
Dzień dobry.
ciebie
i
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
tego.
którzy wzięli
Porozmawiamy o pomyśle,
Mam ścianę
odpowiedzialność za jego
który nowy
też
rozwój w
nie jest, a
znajomego mi
obecnej chwili.
który wraca jak bumerang.
sugerował, to że
Chodzi o ewentualną militaryzację Unii Europejskiej i czające się w tle pytanie, czy
Do wszystkich, którzy myślą, pracują, trudzą się
mieszkanie musi być jedno i to
powstanie wspólna
i
samo,
unijna
cierpią.
mówię, bo ja mieszkałem
armia. Powstanie czy nie powstanie?
Jest to nakaz powszechnej spowiedzi narodu polskiego i wszystkich, którzy ten naród stanowią.
Jest to oczywiście pytanie bardzo otwarte, niemniej jednak ten czynnik bardzo ważny w Europejskim Funduszu Obrony, który teraz się tworzy, czyli czynnik związany z tym, że przekazanie środków finansowych na
Nakaz
Zamek nawet w Warszawie
ten fundusz skutkuje
spowiedzi,
możesz się, możesz się.
niewłączaniem tych
w której nikogo nie
A to w Warszawie musi być
środków w
oskarżając,
właściwie mieszkanie.
obliczanie deficytu państwa.
sam bije się w piersi.
W związku z tym może być kuszącym punktem zwrotnym, który sprawi, że państwa będą chciały budować swoje siły właśnie w oparciu o europejską armię.
Moja bardzo wielka wina. Naród polski w swej wielkiej szlachetności zdolny jest zdobyć się na taką spowiedź i gotowość, aby i granice naszej ojczyzny ujrzały również zbawienie Boże.
Europejski, Europejski Fundusz Obrony, o którym pan wspomina, to mają być wspólne unijne pieniądze przeznaczane z jednej strony na badania związane ze sprawami wojskowymi, a także na ewentualne wspólne zakupy broni.
E, tak.
Można to uznać za wstęp do wspólnej armii?
Najmilsze dzieci Boże,
E, tak.
Czekaj, poczekaj,
Mieliśmy
podtrzymujemy
tylko Polkowi, gdzie ty byś
wcześniej
w was ufność
mieszkał?
inicjatywy w Unii, które
i
Polkowi, gdzie
mm, były nie za bardzo skuteczne właśnie z tego powodu, że one sprowadzały się wyłącznie do sformowania wspólnych kontyngentów.
gorąco prosimy. Nie oskarżajcie, wyrozumiejcie, przebaczajcie,
Paweł się nie zgodzi, Jarek się nie zgodzi,
Natomiast teraz, kiedy za tym wszystkim idą
współczujcie,
Wiesiek
konkretne pieniądze, to może
przyłóżcie
nie to się
poskutkować tym, że
rękę do
zgodzi, ale Wiesław
będziemy mieli
pługów,
też.
wspólną armię.
aby wyorały
Chociaż dyskusja jeszcze
Bolesław się nie zgodzę z tego
więcej chleba w ojczyźnie.
przed nami bardzo długa i pewnie bardzo
co ja wiem,
Oczywiście.
burzliwa, bo ten pomysł właściwie
chyba że też
Sprawiedliwie dzielcie
od dziesięcioleci jest
nie,
kromkę chleba.
dyskutowany w Unii Europejskiej. Co rusz
ale nie wiem, jak to
Naprzód dzieciom narodu, pracowitym ojcom i matkom, bo do chleba, który rośnie w polskiej ziemi, mają przede wszystkim prawo dzieci polskiej
któraś ze stolic wysyła sygnał, że ewentualnie byłaby zainteresowana powołaniem do życia takiej właśnie armii, że należałoby takie struktury stworzyć, ale pomysł jak szybko powstał, z reguły tak szybko również upada. Dlaczego teraz miałoby być inaczej? Co się zmieniło w Unii Europejskiej?
Znaczy, przede wszystkim trzeba e, jasno stwierdzić, że stworzenie e, unijnej armii nie będzie skutkowało tym, że kraje nie będą posiadały swoich sił, że będą, one mimo to będą posiadały swoje siły, a w ramach e, Unii prawdopodobnie wydzielą określone komponenty.
ziemi, jej pracowici ojcowie, matki, wszyscy obywatele. Przyszedł czas, w którym musimy się dzielić i duchem chrześcijańskim, i chlebem.
E, to jest jakby pierwsza rzecz, więc jest to już e, samo przez się kuszące dla krajów, żeby jednak na bazie Unii stworzyć coś, co będzie bardziej stabilne, co będzie tylko unijne.
To jest właśnie szczęśliwa wina tych tragicznych dni, ale zarazem wina rodząca nadzieję, powstrząsająca sumieniami.
W sytuacji, gdy polityka w Ameryce może być mniej przewidywalna, w sytuacji, gdy Ameryka może mieć troszeczkę inne interesy niż Unia, no to właśnie, żeby Unia uzyskała swoją większą niezależność także w tym obszarze.
Ona zobowiązuje nas wszystkich, abyśmy bardziej myśleli o innych, zwłaszcza o cierpiących i głodnych, aniżeli o sobie.
Czyli na przykładzie Polski funkcjonowałaby, gdyby, zakładając oczywiście w przyszłości powstała wspólna unijna armia, funkcjonowałaby mimo wszystko armia polska. Oprócz tego równolegle
Jak najbardziej.
Możemy zdobyć się na wysiłek, aby w Polsce
działałaby także na terenie Polski również i innych krajów unijnych armia europejska.
E, tak, ale te wszystkie ugrupowania, które byłyby w, w armii europejskiej, w sytuacji, gdy będzie taka konieczność, one automatycznie
realizowany był prawdziwy demokratyzm. Leży on w tradycjach narodu
Jak najbardziej,
mogą także i będą
polskiego już od czasów
gdybym miał mieszkanie,
częścią sił,
królewskich.
to jedynie ja bym się zameldował, się
sił zbrojnych Polski i gdy będzie taka,
Stać
bo
taka konieczność,
więc nas na to,
się ja będę.
będą operowały wyłącznie w interesach Polski.
aby z naszego chrześcijańskiego ducha wydobyć bardziej czynną współpracę z dziećmi Bożymi całej
Tu chodzi, podejrzewam, wyłącznie o wspólne operacje, o wspólne inicjatywy, natomiast zawsze Takie ugrupowania są ugrupowaniami, które służą w danym
Ziemi. Ze wszystkimi,
Mieszkanie,
kraju i to jest jakby ten
którzy mają
wejdę
czynnik podstawowy i on nie, nie spodziewam się, aby uległ jakiejkolwiek zmianie.
prawo do swojej ojczyzny. A w tej ojczyźnie do wolności, do szacunku, do miłości, do miłującego słowa.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, armia unijna czy poszczególne armie narodowe nie byłyby członkami, nie byłyby częścią armii europejskiej, natomiast armia europejska mogłaby być wykorzystywana do obrony każdego kraju członkowskiego.
Przecież to jest ojczyzna chrześcijańska, królestwo najwspanialszych duchów narodu, królestwo Matki Betlejemskiej i wiernej Matki z Kalwarii.
Zgadza się, a także do prowadzenia operacji poza Unią, na przykład czy Bliski Wschód, czy jakikolwiek inny, inna część świata, przykładowo Afryka, tak? Czyli do prowadzenia wspólnych operacji, ale spodziewam się, <clears throat> że ten fundusz jest jakby krokiem w kierunku umocnienia Unii, także od tej strony ekonomicznej, ponieważ Unia, która posiada też swój wielki potencjał obronny, jeżeli mówimy o zbrojenia, będzie mogła przez to zmusić inne kraje do tego, żeby kupowały w Europie, bo jeżeli taki fundusz będzie istniał w Europie, to podejrzewam, że jego celem będzie kupowanie sprzętu, który będzie produkowany w Europie.
Stefan Kardynał Wyszyński. Biedna jest Polska. Czytała Barbara Dobrzyńska.
Dlaczego do tej pory te dyskusje dotyczące wspólnej europejskiej armii dość szybko przygasały?
Przede wszystkim z tego powodu, że Sojusz jest organizacją o wiele większą i silniejszą i wiódł prym w wprowadzaniu pokoju w świecie. W związku z tym nie było konieczności, żeby tworzyć coś, co będzie obok. Poza tym umacnianie Unii od tej strony było pewną konkurencją i Sojusz mógł przez pewne kraje być interpretowany jako organizacja nieistotna.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszej audycji Muzyka Mistrzów zapraszam Państwa do wysłuchania muzyki Jana Chrystiana Bacha.
Z punktu widzenia Polski obie organizacje są jak, jak najbardziej istotne, ale warto dzisiaj popatrzeć na Unię także od strony współpracy militarnej.
Ten niemiecki kompozytor był najmłodszym synem wielkiego Jana Sebastiana Bacha, zwany Bachem mediolańskim lub londyńskim.
Chodziło o to, żeby nie tworzyć konkurencji dla NATO, czy może jednak o
Dla NATO.
Muzyki uczył się u
fakt, że...
Dla, nie, jak najbardziej, żeby nie było takiej sytuacji, że przede wszystkim Ameryka powie, że proszę Państwa, no dzisiaj Unia e, zbroi się sama, tworzy swoje własne, e, swoją własną armię, w związku z tym nie potrzebuje obecności Stanów i, i nie będzie potrzebowała jej wsparcia.
ojca, a następnie u brata Karola Filipa Emanuela. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym roku objął stanowisko organisty katedralnego w Mediolanie, dając się poznać również jako kompozytor muzyki kościelnej oraz operowej.
A może z drugiej strony ta dyskusja wygasała dość szybko, bo była spora część krajów Unii Europejskiej, która wychodziła z założenia, że skoro funkcjonuje NATO, to po co nam jeszcze dodatkowe, e, dodatkowi żołnierze, po co dodatkowa armia?
W tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku przybył do Londynu jako twórca otoczony sławą, a dalsze sukcesy spowodowały między innymi zaangażowanie go na dwór królewski w charakterze nauczyciela dzieci Jerzego trzeciego.
Bardziej chodziło o to, że silne kraje Unii miały troszeczkę inne interesy i e, przykładowo Francja, która była bardzo mocno zaangażowana w Afryce, chciała e, zaangażowania Unii w tamtym obszarze.
Zajmował się ponadto organizowaniem koncertów publicznych. Dorobek kompozytorski Jana Chrystiana Bacha obejmuje opery, dzięki którym zdobył sławę za życia, oraz utwory instrumentalne, za które ceniony jest dzisiaj, za dzieła orkiestrowe, koncerty i utwory kameralne.
Sojusz, ponieważ prowadził swoje operacje w Iraku, w Afganistanie, był mocno zaangażowany w, tam, w tamtej części i nie wydzielał sił do operacji w Afryce. W związku z tym Francja, która po części też marzy do powrotu do, do kraju, który będzie wiódł prym w świecie, chciała na bazie Unii stworzyć swoją własną siłę.
Dziś słuchamy koncertu na harfę i orkiestrę Jana Chrystiana Bacha.
Nie jest to sprzeczne z polityką, e, którą prezentujemy my, ponieważ mamy wspólne interesy i z, i z Ameryką, i z Unią, i z Sojuszem.
Jeśli chodzi o fundusz, Europejski Fundusz Obrony, który powstaje i który ma zajmować się na przykład wspólnymi zakupami broni, czy też badaniami związanymi z kwestiami militarnymi, to jestem w stanie sobie wyobrazić.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o ten dalszy ewentualny krok, czyli powołanie do życia europejskiej armii, tutaj pojawia się całe mnóstwo bardzo trudnych pytań. Kto miałby tą armią kierować? Gdzie miałyby się znajdować poszczególne elementy tej armii?
Ale w sojuszu były podobne sprawy. Sojusz to jest, to, to jest też sojusz armii, więc tak, tak.
W NATO, tak.
I zwykle działa to w ten sposób, że kraje wydzielają swoje siły, które na dany czas w przypadku konieczności będą użyte przez sojusz. Natomiast pomimo tego sojusz posiada pewne małe struktury organizacyjne, które pozwalają dowodzić operacjami. I podejrzewam, że w Unii będzie w, wszystko tworzone w analogiczny sposób. Mamy cały czas dowództwo Eurokorpusu, które jest organizacją unijną, to jest y, zgrupowanie kilku brygad, więc y, z militarnego punktu jest to bardzo silne ugrupowanie. Jest to, tak jak powiedziałem, ugrupowanie unijne, ale ono zostało przekazane pod sojusz, ponieważ Unia nie prowadziła takich operacji. Y, Dowództwo Euroko, Eurokorpusu mieści się w, Sta- w Strasburgu i jest taką, myślę, dobrą, dobrym punktem, żeby na jego bazie rozwinąć unijną strukturę, która także byłaby w stanie prowadzić duże operacje, a w zależności od konieczności dane kraje przekazywałyby na dany czas kierowanie określonymi ugrupowaniami.
Tyle, że jeśli chodzi o dyskusję w ramach samego sojuszu, wydaje mi się, że ona była jednak mimo wszystko nieco prostsza, no bo wiadomo, że to jest sojusz, w którym każdy ma prawo głosu, no ale z drugiej strony, kiedy przychodzi co do czego, wiadomo, że decydują Amerykanie.
Zgadza się, w Unii jest troszeczkę inaczej, ale Unia jest w, w lepszym położeniu od tej strony, że Unia jednak ciągle ma środki finansowe. Ona oczywiście miała te, te środki finansowe przeznaczone na inne cele. Stąd właśnie pomysł, aby był specjalny fundusz przeznaczony na cele obronne. To sprawi, że Unia, że kraje unijne będą miały wybór, żeby pewne obciążenia, pewne projekty, które każdy kraj chce stworzyć, można było oprzeć o, właśnie o, o ten fundusz, czyli jeżeli na przykład Polska będzie miała bardzo, i ma dzisiaj bardzo ambitny plan zmiany swojej armii, to część y, sprzętu, który Polska będzie chciała kupić, może realizować w ramach Unii. Te jednostki będą wydzielone do współpracy z Unią, ale w razie konieczności będą bronić tylko Polski.
W ostatnich miesiącach zakupy broni w ramach Unii, czy może szerzej sprzętu wojskowego w ramach Unii nie do końca się udały.
Hmm, znaczy, pyta...
Mam na myśli Francję i helikoptery.
Y, tak, tak, a oczywiście pyta pan o ten aspekt. Ja myślę, że to jest y, typowy kontrakt, który się kwalifikuje do tego, żeby był zrealizowany właśnie w oparciu o taki fundusz. Z tego powodu, że y, oczywiście Polska może wybrać każdy inny kraj, może to być Ameryka, może to być Turcja y, lub jakiś inny kraj spoza Europy, ale y, jest to kuszące dla rządu, żeby taki kontrakt zrealizować w ramach Funduszu Europejskiego, bo on będzie y, jakby inaczej, w inny sposób y, finansowany i sprawia, że jeżeli mówimy o dużych kwotach, będzie to lżejszym problemem dla rządu.
A skąd ty masz kasę? Ukradłeś komuś? Młodziej.
Ale ta decyzja, jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o Karacalach, no ona akurat teraz jest ciągle realizowana i może się okazać, że zwycięzcą tego kontraktu jest także Airbus.
Także dzisiaj mamy piąty, proszę Państwa, dopiero piątego grudnia. O, słońce świeci.
Także